Czas porannych pobudek i szkolnych przygód trwa w najlepsze, a wraz z nim pojawiają się dylematy, co zapakować dziecku na drugie śniadanie. Drugie śniadanie to istotny element w diecie dziecka, ponieważ jest to pora, kiedy pracuje bardzo intensywnie zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Odpowiednio skomponowane drugie śniadanie będzie ogromnym wsparciem w procesie uczenia się, dlatego warto zainwestować w jakość tego posiłku. Pierwszym ważnym i stałym elementem śniadaniówki jest woda. Woda najlepiej nawadnia, najlepiej zaspokaja pragnienie, będzie również zapobiegała bólom głowy, bólom brzucha, a także zwiększy koncentrację dziecka w trakcie zajęć lekcyjnych. Więc pamiętaj, czy to jest lato, czy to jest zima, niezależnie od pory roku ta woda zawsze powinna pojawić się w tornistrze dziecka. Jeżeli chcesz uatrakcyjnić nieco smak wody, możemy dodać oczywiście świeżych owoców, czy też świeżych ziół. Na przykład możemy dodać tam pomarańcze i świeżą miętę. Taka praktyka będzie też powodowała, że dziecko chętniej będzie wypijało wodę, którą mu zapakujemy do szkoły. Drugą ważną grupą produktów spożywczych są produkty zbożowe z pełnego przemiału. I mam tutaj na myśli na przykład chleb żytni razowy, z którego możemy zrobić przepyszne kanapki, czy też płatki owsiane, z których możemy zrobić przepyszną domową granolę, czy też możemy dać pełnoziarnistą tortillę, która będzie ciekawą alternatywą dla standardowych kanapek, albo możemy sięgnąć po mąkę pełnoziarnistą, z której możemy wyczarować przepyszne naleśniki. Dlaczego te produkty są takie ważne? Ponieważ są źródłem węglowodanów złożonych i to właśnie one w głównej mierze są odpowiedzialne za to, że nasze dziecko ma lepszą koncentrację, ma lepszą pamięć i jak ja to mówię, te dzieci są takie wyciszone, one są w stanie pokazać, jakie mają zdolności, jakie mają talenty, czyli jednym słowem będą maksymalnie wspierane w procesie. Następnym istotnym elementem drugiego śniadania są warzywa i owoce, które stanowią główne źródło witamin. Najlepiej podawać w formie surowej, bo właśnie w takiej formie będzie zawierało najwięcej witamin. Ważne, żeby te warzywa i owoce wyglądały atrakcyjnie. Możesz je pokroić w krążki, możesz je pokroić w słupki na przykład. Nie możemy również zapominać o tak zwanej strefie budowy i mam tutaj na myśli białko. Białko możemy znaleźć w twarożkach, serach, czy też w jogurcie naturalnym, pastach różnego rodzaju, więc zawsze pamiętajcie o tej strefie budowy. A jeśli najdzie ochota na chrupanie, to warto, by Twoje dziecko miało w swojej śniadaniówce jakieś orzechy, nasiona, pestki. Przy okazji będzie to super wsparciem dla pracy mózgu.
Warto zaangażować dziecko do planowania i przygotowywania drugiego śniadania. Taka praktyka sprawi, że dziecko chętniej zje posiłek. Pamiętaj, nie zabieraj, podaruj, podaruj dziecku wszystko to, co najlepsze, również wysokiej jakości posiłki, bo to one są niesamowitym wsparciem dla prawidłowego rozwoju fizycznego i psychicznego Twojego dziecka. Więc kończąc już ten odcinek, życzę Wam dobrych wyborów żywieniowych i do zobaczenia już wkrótce.